Dzień dobry, dzień dobry. Różnica wektorów. Mamy dwa wektory, powiedzmy U i V, i chcemy je odjąć. Różnica, czyli chcemy odjąć dwa wektory, czyli chcemy znaleźć wektor, który jest różnicą U minus V. Jak to zrobić? No minus będzie to generalnie działało tak, jakbyśmy odejmowali liczby. Odejmowanie dwóch liczb to jest dodawanie liczby i liczby do niej przeciwnej. Czyli różnica U, dwóch wektorów U minus V to będzie suma wektora U i wektora minus V, czyli wektora przeciwnego do V. Czyli zobaczcie, gdybyśmy tutaj mieli wektor U, tutaj mielibyśmy jakiś tam sobie powiedzmy wektor V, który idzie w tą stronę, to co muszę zrobić? Muszę stworzyć wektor minus V, czyli wektor o tej samej długości, o tym samym kierunku i przeciwnym zwrocie do V i dodać U do minus V, czyli U i tutaj przedłużamy to o minus V, prawda? Czyli tutaj mamy minus V, no i łączymy początek pierwszego z końcem drugiego, no i zobaczcie, mamy, mamy tę różnicę. Działa to w taki sposób. Zobaczcie, możemy też zrobić to w inny sposób. Zobaczcie, jakbyśmy mieli wektor U i V, ja je może tutaj narysuję, gdybyśmy działali w podobny sposób jak dla zasady równoległoboku. Tu mam U, powiedzmy tutaj mam nasz wektor V i teraz zobaczcie, zaczepiłem je znowu w tym samym punkcie. I teraz okazuje się, że ten wektor, który będzie różnicą, to jest jedna z przekątnych. Czyli musimy tak naprawdę znowu połączyć końce obu tych wektorów i teraz zastanowić się tylko, jaki będzie zwrot tego wszystkiego. Uwaga, jeżeli mamy U minus V, to łączymy koniec wektora V z początkiem wektora U, no i zwrot tego wektora będzie jak najbardziej skierowany w tą stronę. Czyli tu będziemy mieli U minus V, czyli taki może najłatwiejszy sposób na ge- geometryczną interpre- interpretację różnicy wektorów. Zaczepiamy je w jednym punkcie, łączymy końce tych wektorów i idziemy, uwaga, od tego, który odejmowaliśmy, do tego, od którego odejmowaliśmy. W ujęciu analitycznym zobaczcie, jak to będzie. Będziemy mieli wektor U, powiedzmy, o współrzędnych A B, wektor V o współrzędnych C D. No i zobaczcie, jak to tak musi działać. No, skoro mamy U minus V, no to mamy tak naprawdę A B minus wektor C D i popatrzmy tak troszkę algebraicznie na to. Odejmowanie, to zmieniamy znak, czyli mamy wektor A B plus wektor minus C minus D, bo tak, tak tworzymy wektor przeciwny. Ale jak dodajemy dwa wektory? Dodajemy po współrzędnych, czyli będziemy mieli A minus C i B minus D. Czyli zobaczcie, jak odejmujemy dwa wektory w ujęciu analitycznym. Po prostu odejmujemy po współrzędnych, czyli pierwsza odjąć pierwsza, druga odjąć druga. Popatrzcie na to, pomyślcie. No i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!